Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Poppy'ego Playtime Chapter trzy wybieram, ale w Robloxie. Od czasu premiery powstało bardzo dużo y, fajnych... Czekajcie, muszę chyba tu po prostu wejść. Bardzo dużo fajnych, y, nie chcę powiedzieć podróbek, y, bardzo fajnych y, Poppy Playtime of Chapter trzy na y, Robloxie. Więc myślę, że możemy sobie je spokojnie przejść i zobaczyć, jakie one będą. I zaczynamy dokładnie tak samo praktycznie, jak zaczęliśmy y, chapter trzeci faktycznie, bo tutaj był ten pokój, gdzie się ściany nam zginały i tutaj musieliśmy pójść i zaskoczyć. Use your hands. Tam było chyba tak, że się... Może... Aha, dobra, czyli są malutkie różnice. Oczywiście możecie mi napisać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani może całą taką serią. E, idziemy dalej i tutaj będą te opadające. Dobra, możecie mi napisać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani może całą serią właśnie podróbek Poppy'ego Playtime na e, Robloxie. Ale nie tylko na Robloxie, może też i na telefonie. Ło, dobra, było blisko. Tutaj póki co się nic nie zmieniło. Czy ja mogę to podnieść? Nie. Podnosić łapkami nie mogę. Tutaj jest dziura. I do niej mam iść. Dobra, jesteśmy w tym pomieszczeniu. Tutaj e, wchodziło się w dziurę, w... ale tu chyba będziemy musieli iść w drzwi. Wejść open. Dobrze, no póki co jest fajnie odwzorowane. Fajnie, że mamy grabpaka. Okej. A czy shiftem mogę biec? Czekajcie. Nie, chyba shift nic nie daje. Dobrze, poczekajmy, aż te opadną i wtedy przejdziemy. I tam powinien być pierwszy moment, chociaż myślałam, że nic się nie wydarzy. <laughs> Super. E, Okej. Czekamy i skaczemy, skaczemy, skaczemy. Hops. I skaczemy, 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 skaczemy i patrzymy, czy będzie catnap. Nie było catnapa? What the what? To był przecież ten pierwszy moment. Czy ja mam to? Okej. Powolutku, ale idzie. To teraz tak, wskaczemy i puszczamy.
Okej, leci. Fajnie odwzorowana jest gra. Szkoda, że nie pojawił się nam tutaj catnap. To jest pierwsza podstawowa różnica. Boże, ja tutaj w oryginalnej części, wiecie co, ja tyle szukałam tego miejsca, gdzie mam wejść. No ale dobra, w międzyczasie, patrzcie, mamy akumulatory. Okej. I tu był drugi akumulator. Pięknie. Cudownie i pieczołowicie. Catnap jaki śliczny. Ej, no póki co, jeżeli ktoś się boi grać w oryginalną część, bo jest trochę straszna, nie ma co się oszukiwać, to naprawdę ta Robloxowa... E, telefon nam dzwoni. Ta Robloxowa wersja naprawdę daje radę. Okej, tutaj nie musimy łapką. Tutaj musimy po prostu e, podejść. Hej, hej, can you hear me? Czy możesz mnie słyszeć? W sensie, czy mnie słyszysz? Wyglądasz, jakby się zagubił. Dobra, to wszystko już znamy. Szkoda, że nie dodali tutaj głosu w sumie tego dzieciaka. Dobra, ale leci nam bateria. Którą mamy wsadzić tu? Pięknie. I tym oto sposobem, wow, to jest to miejsce, w którym y, ten pociąg nam spadł. Czy nie, mi się wydaje, że ja chyba muszę przejść tutaj i wskoczyć po tym. Tak mi się wydaje. Dobra, i my już grając wcześniej w pierwsze, w oryginał wiemy, że mamy wyjść tutaj. Tu. I tu będzie na nas czekała e, zagadka. Co się stało z tymi drzwiami? Aha, wryło mnie. Dobra. Czekajcie, bo... Y... Aha, tak. I czy to już wystarczyło? Czekajcie, idziemy zobaczyć. Na pewno te y, pułapki są mniej skomplikowane. Tak, wydaje mi się, że... Dobrze, tak, już możemy przejść. I tutaj będzie ta kolejka górska. Y, czy to naprawdę będzie aż tak dobrze odwzorowana gra? Bo wiecie co, tak szczerze wam powiem, nie chciałabym musieć przechodzić znowu tyle czasu tam tej gry, w sensie, no bo tutaj jeszcze powinien... Go, dobra. Będzie e, pewnie ta babka, e, nauczycielka, na którą się w ogóle nie cieszę. Aha, dobra, przedteleportowało nas. Dzwoni mi telefon, czy mogę to jakoś odebrać? Dobra. Samo się odebrało. I teraz z tego, co ja pamiętam, to musimy iść pod tą wielką budowlę tych... E, Boże, jak oni się nazywali? Smiling Creatures. Dobra. Czyli idziemy i tutaj powinno czekać na nas zadanko, w sensie kluczyk do... O, pięknie. Aha, dobra, już pamiętam gdzie. Tam chyba, tak, bo tutaj my przyjechaliśmy, a tu po lewej były te czerwone drzwi, w które ja się w oryginale źle wbiłam. Dobrze, czyli jest to troszeczkę jednak uproszczona wersja gry, aczkolwiek naprawdę dobrze odwzorowana.
Więc idziemy dalej. Co tutaj będzie? Hello, hello. Tutaj stał ten, ten taki mm, potykacz, ja na to mówię. No ta taka figurka kartonowa, że można było nacisnąć z tego co pamiętam, ale nie jestem pewna aż tak. Dobrze. No power. Czy ja mam od razu iść tu? Um. Wydaje mi się... Ej, czekajcie, bo tu była bateria. W sumie. O tu. Czy ja mam ją zabrać i wsadzić? Bo brakuje mi tutaj tego dialogu, że jednak to nie działa, ale jest już napisane, że no power offline. Więc chyba teraz tą baterią musimy podejść do tych drzwi i zyskamy fioletową łapkę. Jestem ciekawa, w jaki sposób będziemy mogli ją przełączać sobie tutaj. I tu powinna być fioletowa łapka. Dokładnie. Aha, E naciskamy, żeby zmienić. Co to był za dźwięk w ogóle? Jak ja się wystraszyłam? Dobra. Okej. Działa dokładnie tak samo jak w Poppy Playtime, więc e, tutaj na ogromny plus. Naprawdę powiem wam szczerze, że podziwiam, jak ludzie dokładnie potrafią odwzorowywać różne gry w Robloxie. Oj, tak nie. <laughs> E, o, pięknie. Musimy się nauczyć korzystać z tej łapki, bo właśnie już tu jest lawa, lawa, lawa. To znaczy, to nie jest lawa, to jest ten czerwony szlam. Dobra, tutaj też mamy ułatwione zadanie, bo tutaj była, e, był większy problem, żeby się przedostać na drugą stronę. I tutaj mamy znowu zagadkę. I teraz tak, czy... Okej. Czyli te zagadki wystarczy po prostu w taki sposób dotknąć, nie trzeba ich ustawiać. Dobrze, czyli to jest na pewno zdecydowanie prostsze niż wcześniej. Okej, naciskamy. I co się dzieje? Ładuje nam się prąd, tak jak tam, ale z tego co pamiętam, to catnap nam rozwali główny e, akumulator. I dlatego będzie trzeba... No właśnie. I teraz zadzwoni ta, e, to dziecko. Tak. E, i play here to collect the key under the statues. E, idziemy pod statuetki i tam właśnie catnap rozwalił ten główny alter, e, alter, alterego, Boże. Agregat miałam na myśli. No i pięknie jesteśmy już na miejscu i teraz powinniśmy dostać kolejny kluczyk.
<coughs> Do Sweet Home. Niestety, ale mam jeszcze kaszelek, bo ostatnio też się nie pojawił właśnie odcinek, bo byłam chora. Dlatego, dlatego teraz nadrabiam, e, żebyście byli bardzo zadowoleni, więc wybrałam Poppy'ego Playtime, bo wydaje mi się, że chyba to jest wasza ulubiona gra na tym kanale. Było też głosowanie, czy wolicie właśnie y, Poppy Playtime podróbka na y, Robloxie, czy wolicie y, jak y, staje się siłaczem w Robloxie. I wybraliście Poppy Playtime, więc warto mnie subskrybować, bo wtedy widzicie takie ankiety i możecie realnie wpłynąć na to, co będzie w następnym odcinku. Coming soon, like the game. Czyli w tym miejscu kończy się ta gra. Szkoda, bo jest naprawdę dobrze odwzorowana. E, mam nadzieję, że faktycznie coming soon i że niedługo wyjdzie i będziemy mogli za-, e, przejść sobie dalej trochę tą grę. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Oczywiście napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście, żebym nagrywała więcej, mm, no nazwijmy to, podróbek Poppy Playtime, czy to w Robloxie, czy na telefonie, czy gdziekolwiek indziej. Jeżeli będziecie pisać, to oczywiście pojawią się takie odcinki. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Zostawiajcie łapkę w górę, bo jest to wtedy dla mnie znak, żeby nagrywać faktycznie więcej takich odcinków. Dzięki za oglądanie raz jeszcze i widzimy się następnym razem. Pa!